Siemaneczko, a w dzisiejszym odcinku gadżety, które dostaliśmy od YouTube'a i które będziemy rozdawać Wam. Opowiemy, bo sporo osób się pytało, jak nam się udało dostać do tego programu, gdzie YouTube e, przysyła nam produkty. Opowiemy wszystko w szczegółach. Dzisiaj trochę inny odcinek. Zapraszamy serdecznie. I zaczynam od tego, że jakieś dwa lata temu e, YouTube Shorts e, wysłał zapytanie, czy nie chcielibyśmy brać udziału e, w ich szkoleniach, w ich e, hashtagowaniu shortsów po to, żeby można było e, dostać jakieś nagrody. Zgłosiliśmy się, nie było żadnych podstaw, stwierdziliśmy, a dobra, zaryzykujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I już oko-, od ponad dwóch lat jesteśmy w tym programie Shorts. Co roku jest inna ekipa, która nas prowadzi. Przedstawimy Wam w szczegółach, co po kolei dostawaliśmy. No i oczywiście na koniec zaproponujemy Wam, bo my tych rzeczy aż tyle nie potrzebujemy, więc co jakiś czas a to wlepki, a to coś od YouTube'a będziemy Wam rozdawać, no po to, żeby yy, wy byli też zadowoleni. Nie każdy może brać udział w tym programie, więc my będziemy sobie to ogarniać i powoli zaczynamy prezentację gadżetów. Mamy dwa os- ostatnio, które dostaliśmy, czyli mamy, mamy tutaj torbę, w środku jest frisbee, to jest jeden pakiet, który dostaliśmy. Druga to jest torba podróżna, tak jak tutaj widzicie, to też jest jeden z naszych suwenirów i po kolei będziemy opowiadać, jak to przebiegało. E, shortsy zaczynały się około dwa, dwa i pół roku temu, więc to nie było popularne i przez to też było więcej wejść na te shortsy, więc warto było e, rozpocząć działanie na platformie YouTube po to, żeby trochę zmniejszyć skalę TikToka, żeby można było rozpropagować swój kanał. A i dziękujemy za ponad tysiąc sześćset subskrypcji, które już dobiliśmy i powoli rośniemy w siłę. Zaraz po kolei będziemy prezentować, co tam dostaliśmy właśnie od YouTube'a.
Z racji tego, że często oglądacie nasze filmy na kanale YouTube, stwierdziliśmy, że zaczniemy od tego, zobaczymy, jak to się przyjmie. Będziemy rozdawać swoje wlepki. Zostało nam trochę ze zlotów, więc piszcie pod tym filmem, e, komentujcie, my będziemy te wlepki do poszczególnych osób wysyłać. Pierwszym produktem, który otrzymaliśmy, była bluza. Bluza, już wam pokazujemy. Bluza YouTube'owa, tak jak widzicie. Bluza jest w rozmiarze L, więc jak komuś i nam będzie zbywać, będziemy dostawali kolejne produkty, będziemy rozdawać. Zaraz przebitkę wam wrzucimy, jak wygląda. Yy, przebiorę się, założę, zobaczycie, jak to się prezentuje. Tak właśnie się prezentuje. Pierwszy produkt od YouTube'a jest to bluza w kolorze zieleni. Fajnie można, naprawdę fajnie się prezentuje. Bez kaptura. Kolejnym elementem była kurtka. Bluzo, kurtka. To też bardzo fajny temat. Taka flanela, jak kiedyś były znane. Wszystko jest logowane YouTube'owo, więc dla fanatyków i miłośników YouTube'a jest naprawdę to kolejny artykuł, yy, produkt, który dostaliśmy za to, że wrzucamy hasztagi yy, pod yy, shortsami. Przymierzymy przebitki, zobaczycie, jak to wygląda na mnie. Drugim produktem, który przymierzyłem, jest bluza na suwak zasuwana. To jest produkt kolejny, który dostaliśmy od YouTube'a. Tak się prezentuje. Kreszowa bluza, tak jak kiedyś były modne. To właśnie taka bluza jest kolejnym produktem. Widzicie z tyłu za plecami <laughs> pracę nad ogórem, ale chcieliśmy trochę przerwać, żeby co innego wam wrzucić. I za chwilę kolejny produkt, który właśnie niedawno dostaliśmy. Kolejną rzeczą, którą dostaliśmy, to dostaliśmy, już wam pokazuję, kosmetyczkę. W kosmetyczce, w kosmetyczce mamy kilka rzeczy. Ręczniczek na plażę.
Do tego okularki do samolotu i samą kosmetyczkę oczywiście na pakowanie produktów. Ostatnio co dostaliśmy, bardzo fajny produkt. Już Wam powoli będę pokazywał. Też nam się bardzo spodobał. Poczekajcie, tylko spakujemy te produkty, żeby one już były ładnie spakowane. Właśnie dla Was. Co jakiś czas będziemy wrzucać na koniec filmu informacje, co jest od nas do wygrania dla Was, żebyście... I ostatni produkt, który otrzymaliśmy, jest to kurtka wiatrówka. Jak widzieliście gdzieś w przebitkach, kurtka wiatrówka. Taka właśnie z metkami YouTube'owymi, więc też wrzucimy Wam przebitkę, jak te rzeczy wyglądają przymierzone. Ja z reguły zamawiam Elkę, bo tam jak przesyłają Ci link, to możesz wybrać rozmiar, kolor. Przy kurtkach akurat nie było koloru, ale rozmiar możesz wybrać po to, żeby pasowała kurtka do Ciebie. No i po to, żeby promować i kanał, i YouTube'a. Kolejny fajny produkt. Kurtka wiatrówka. Naprawdę w garażu te produkty nam się przydadzą. Wiatrówka jest z kapturem. A jak nam się znudzą, to po prostu oddamy Wam. Naprawdę fajnie to się prezentuje. Kolejny artykuł otrzymany. Przypominamy za hasztagi przy shortsach. To tak wygląda kolejny produkt. Kurteczka przeciwwiatrowa i przeciwdeszczowa. Naprawdę fajnie to się prezentuje. Z, z kieszonką tutaj również na suwak. Produkty są. Więc tak wyglądają gadżety otrzymane od YouTube'a i pewnie powoli będziemy rozdawać, bo kolejne pewnie niebawem znowu będą szły do nas. A taki produkt to rarytas dla wielbicieli YouTube'a, jak będą mogli założyć taki produkt. My nie wszystko potrzebujemy, to co będziemy mogli, to Wam oddamy po prostu i tyle. Tak to wygląda. Kolejnymi produktami, które pokazywaliśmy, to jest y, torba ze szkolenia razem z frisbee i torba podróżna, która mega nam się przydaje, więc nie wiemy, czy ją e, Wam oddamy, ale zobaczymy, jeżeli będzie fajnie i dużo wejść pod filmem, to dlaczego nie.
Oczywiście razem z paczkami zawsze dostajemy podziękowanie od YouTube'a, że używaliśmy danego hashtaga. Tu jest akurat Holiday with YouTube. Holiday with YouTube. I używaliśmy takiego hashtaga przez tydzień albo dwa. I YouTube właśnie wysyła nam takie podziękowania. Zapakowane idziecie około dwa tygodnie do trzech. I te artykuły lądują u nas właśnie w garażu. W takich pudełkach, jak widzicie. Tutaj mamy takie pudełeczko. Zaraz wam pokażemy, jak to pudełeczko, przebitkę zrobimy. Pokażemy wam, jak takie pudełka wyglądają. Pewnie je widzieliście jak gdzieś na naszych shortsach. A my pewnie w następnym odcinku zabieramy się za nasze drzwi do naszego ogóra. To jest kolejny etap naszych prac nad ogórem. A tak wyglądają paczki, które do nas docierają od YouTube'a. Zapakowane, sygnowane opakowanie. Tak jak wam mówiliśmy, podziękowanie jest za każdy hashtag użyty, który był challenge'em. I tak właśnie paczuszki wyglądają. Ostatnio właśnie przyszła nam ta czarna kurtka, którą widzieliście, którą prezentowaliśmy w detalach. Możecie sobie ją zobaczyć, jak przychodzi, jak my ją rozpakowujemy. Fajna niespodzianka. I przypominamy, że w tym odcinku będą do wygrania wlepy naszego autorstwa Furanca. Tak wygląda wlepka. Widzieliście już na naszych samochodach te wlepki. I przypominamy też, że mamy trochę produktów do Karmana, bo Karmany pojechały do nowego właściciela. Zostało trochę produktów do sprzedania yy, po Karmanach. No i co? I pewnie kolejny odcinek będzie w dalszym ciągu związany z naszym ogórem. Ogór, który powoli powstaje w męczarniach. <laughs> Ale kiedyś będzie skończony. Pięknie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do subskrypcji kanału, do lajkowania, no i zapraszamy do komentowania. Po kilku osobom wyślemy pod postem, jeżeli zostawią jakąś wiadomość, wyślemy artykuł.
Wlepkę i może jakiś gadżet z YouTube'a, ale to Wam powiemy w wiadomości prywatnej. Dzięki wielkie za uwagę. Przerwaliśmy trochę monotonię związaną z ogórem. Czasem trochę trzeba przerwać po to, żeby mieć nową energię na kolejne odcinki. Pięknie dziękujemy. Do zobaczenia. Piona, strzała i do zobaczyska. Po. Super serdecznie dziękujemy za oglądanie odcinka. Zapraszamy do subskrypcji kanału, do lajkowania i pamiętajcie, pod filmem wrzućcie coś, żebyśmy wiedzieli, że chcecie wlepę. I jak zwykle coś na koniec. A jak nam się uda, to już w tym tygodniu lecimy naszym garbatym na zlot. Blisko. Pokażemy Wam transmisję z tego zlotu. Lecimy oczywiście garbem, bo jest najbardziej reprezentatywny. Dwoma nie pociśniemy. Impreza jest jednodniowa, więc zobaczycie, jakie furki były właśnie na tym zlocie.